Przywitać na początku, bo jeszcze jest głos.
Aha.
Siemanko widzowie.
Siema widzowie.
Subik like.
Subik and like.
O, idzie.
Dobra, wyciszamy i...
30!
Ej, idzie, już jest live.
Do 30 jest.
Ej, już jest live.
Do 30, e!
Ej, już jest live.
Podczas wyprzedzania mogę przyspieszyć, ale nie na zakrętach.
Cicho być, już jest live.
Kurwa.
Ej, nie
Mościku trzeba zwolnić, bo to stary.
Ej, nie słyszycie, co ja mówię?
No ja słyszę, nie jestem głuchy.
No.
Uj!
Kurwa.
No! Nie
Jakie
Jak się
mogę przebić.
lagi.
złe, to nie patrzcie, co tutaj jest. O. Ej, jechać gdzieś na pole, czy nie?
Nie.
No.
A z czym?
Możesz weź ten, ładowarkę i podgarniam kupę obornika.
Okej.
Jest w tyłu gości.
Co to nie wyprzedzaj, bo ja działam to.
To już.
Ja jestem za tobą daleko. Teraz to trochę zwolniłem.
Dobra, ja do 30.
Ładowarką!
Wiem.
Dobra, troszkę przejedziemy posionym. Drrr. Drrr.
Wola gla
Drrr.
Hej, nie.
la.
Halo? No siema.
Halo? No siema, siema.
No dzwoniłeś?
Dziwne.
Nie, ty dzwoniłeś.
<laughs>
A, no to jo. Kiedy do nas przyjedziesz na farmę?
Ale drift, widzowie.
Nie wiem, na razie robota jest w polu.
No, no to ja.
Wiesz jak to, wiesz jak to u mnie.
No ja bym właśnie jak talerzuję. Stój, e!
Ty stój!
Co tam się dzieje?
Ja talerzuję. Właśnie. Nie no dobra, ja ci nie zawracam dupy, ja sobie jeszcze nawet będę zawracał. Dobra, to siema.
Siema. Chłopie! 21 na godzinę!
Nie!
Co?
John ma ciężko z tym, z talerzówką.
Chłopie
To z
Kto wbije?
21...
górki.
Ej, jak kto wbije? Do mnie.
Chłopie 21 na godzinę!
Ej, kto wbije do mnie? Pytanie.
Nie ja. Ja no żartuję, ja wiem.
Nie wiem.
To jak na razie nie, ja jak na razie nie będę pisał, bo mam robotę w polu.
To
Okej.
Z talerzówką.
już patrzę. Patrzę na twojego streama. Chłopie 21...
To z górki.
Ej, jak kto wbije? Do mnie.
Chłopie 21 na godzinę!
Ej, jak? Kto wbije do mnie?
Bo ja mam wszystko odpalone, OBS i to ten.
Ja muszę jeść te ciasta.
Live.
Ja nie wiem.
Lag.
21. Chłopie, 21 na godzinę.
Chłopie! Tepło mnie.
Lag. Lag.
Gdzie cię tepło? Gdzie cię tepło?
Chłopie, mnie cię tepło do tego, do auta wywalonego.
Nie no, lagi.
Nie no, chłopie, jest taki lag.
Pozdro. Lagi, pozdro.
To wyjdź z serwera. Nie no, wyjdź na chwilę z serwera, Peter.
Czemu? Nie.
Peter Parker, zadanie.
O, o, nie.
O, dobra.
Nie.
Nie tepać się po maszynach.
Ale ty masz takie opóźnienie.
To.
To.
Chłopie, ty masz takie opóźnienie.
Wiem.
No ustaw jak najmniejsze opóźnienia.
Jest najmniejsze.
No to chłopie niemożliwe, że aż takie.
Fendzik to z tą talerzówką nie czuje oporu.
Ej, ale lag.
No on ma...
To chyba jak ja zapytam.
No chłopie, on jedzie pod górkę 5 na godzinę.
Ale za niedługo twój ciągnik ulubiony się pojawi.
Czyli?
No.
<gasps> 900?
Wiesz. 800.
To się nie cieszę.
Ale takie same dźwięki.
To jest mój najlepszy.
Ale takie same dźwięki są.
A, no to mi się już podoba. Kurwa.
Tylko trzeba na niego zarobić.
Trzeba wziąć pożyczkę.
Piotrek, nie. Próbujemy nie iść w pożyczkę.
A potem znowu będzie trzeba spłacać.
No to i będzie się trzeba się męczyć. Ja później lecę w siewy. Nie. To miał być ja naprawię. Po kukurydzy soja.
A już lecę w to drugo.
No.
Ty mnie i tak i tak wyprzedzisz.
Widzowie, to taki dzisiaj krótki live'ik.
Chcecie przejechać na chwilę John Deere? No przejedźcie. Przejdźcie i zobacz, jak to jedzie. Mogę na chwilę?
Poka.
Ja zobaczę, jak się tym leci.
A mogę? A ja mogę?
21. Nie no.
A ja mogę zobaczyć?
Nie wiem.
Nie, no ja pieruna. Ten to rusza. Leci.
Ej, ale...
A Janek, jakbym mógł... Wsiądziesz i wysiądziesz?
Ale ja i tak zarobię refenda, więc.
No.
Chłopie, ty powinieneś tym jechać 18 na godzinę. Guy friend. Źle wjechałeś.
Widzowie, jesteś, nie można się tepnąć.
Kuwa! Lagi to w chuj.
Czy to jest mas?
Mister Piotr 12K, gramy na serię Let's Play.
Ja pierdzielę.
Poczekajcie. Ej, muszę kończyć. Muszę kończyć. Nara.
Jak nikogo nie było.
Ej, ja